No to będzie kolejny test porównawczy, bo odwaliłem lipę i nacisłem stop zamiast pauzy. No ten nie gra, ten jest wyłączony, wyciszony.
When the day gets dark over a thousand streets and you feel your heart is a living being. When you're all alone and you close your eyes, naked to the bone, the dream comes alive. I do get excited when I touch you in the night. My, oh my, I do get excited when I meet you every night. You won't let the night pass you by. When your body's hot, the windows open wide. This moment's all you got in this race of life. When you feel the fire, it's getting close to you. Hey baby, you know I'm a lonely too. You get excited when I touch you in the night. My, oh my, I do get excited.
Koncertowo to brzmi, naprawdę, na obydwu. Tutaj basem jest lepiej, ale tu już jest lepiej wyższym pasmem. No i jeszcze pokażę ciekawą rzecz. Znaczy, zacznijmy od tego, czy moje filmy w ogóle same w sobie są ciekawe. Nie powiedziałbym, ale to już temat rzeka. Tu magnetofon, jak wiemy, dobrze działa. Dobra, cicho, sza. A to nie działał, nie? Trzeba go zakręcić.
I'm finding it hard.
I tak piszczy, nie? A teraz ciszej, wcześniej było gorzej. Dotarł się, to jest lepiej. Działa autorewers. Dokręcił się już ładnie i gra. Ja chcę go i tak zmienić, bo on taki trochę pierdołowaty jest. Na wieżę z serii FH był chciał to wymienić.
Apenas
Żeby lipy nie było, porównanie dźwięku.
he parado.
Jeszcze z kasety.
Con un grito de esperanza.
No, to już przegrywa Panasonic. Wyraźnie. To nie znaczy, że jest słabo. Trochę się nakręcę tych filmów dzisiaj, bo w sumie pamięci więcej jest w telefonie, można kręcić.
He parado, he parado, he parado, he parado. Con un grito de esperanza, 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 esperanza.
I jeszcze raz JVC. Jak gra głośniej, to nawet tego piszczenia nie słychać, a tak gra tak jak teraz, to słychać. Chociaż było głośniej.
Italiano. Ogni piccolo de esperanza.
Ten test wcale, przyznam szczerze, szokujący nie jest, ale szokujące było porównanie tego, tego i ZS-a. No to dzisiaj będą 4 testy, w teorii 3, ale w praktyce 4. Nie wiadomo po co komu tyle sprzętu, no ale trzyma ten sprzęt, <laughs> bo każdy ma coś swojego. No. I to by było na tyle, bo już nie dość, że dużo, to długo.